Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Orzeł Mroczeń doznał porażki na własnym obiekcie z Vitcovią Witkowo 0-2. Mecz 31. kolejki rozgrywek Wielkopolskiej Piątej Ligi rozegrano w czwartkowe popołudnie. Po dotkliwej porażce w Kobylej Górze przyszła jeszcze bardziej zaskakująca, bo na własnym obiekcie z zespołem, który wiosną także spisuje się nie najlepiej.
Nasza forma gdzieś odpłynęła. Wcześniej mówiliśmy o tych kłopotach kadrowych, teraz niektórzy zawodnicy dopiero zaczynają wracać. Mieliśmy tam swoją sytuację do przerwy. Gajewski miał, a no błąd bramkarza i później z minuty na minutę wiara w końcowy sukces zespołu siadała.
Cieszymy się z tego zwycięstwa. Nie było łatwo. Tutaj Orzeł Mroczeń, tak jak Pan też zauważył, jest drużyną, która przede wszystkim wygrywa na własnym boisku. Całe szczęście dla nas udało nam się wygrać, aczkolwiek myślę, że zasłużenie.
Drużyna z Witkowa wiosną spisuje się poniżej oczekiwań, ale może być spokojna o ligowy byt.
W tej wiośnie mamy trochę gorszy niż na jesień, ale ogrywamy młodzież, która ma przede wszystkim zbierać cenne doświadczenie na rundę kolejną, w sumie na nowy sezon przyszły.
Bramki w czwartkowym spotkaniu dla Vitcovii zdobyli Daniel Nowaczyk i Kacper Boczkowski.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.